Muzyka nie ustała, ale zadrgała. Nuta skrzypiec zadrżała fałszywie, wystarczająco długo, by dwieście gości zamilkło. Mój policzek zapiekł, smak krwi był nagły, ostry, metaliczny. Gdzieś za mną kieliszki do szampana brzęknęły o marmurową podłogę. Nie poruszyłam się, nie od razu. Mam na imię Ewa Kowalska, mam trzydzieści lat, a pięć sekund temu mój ojciec, Ryszard Kowalski, emerytowany wojskowy i król rodzinnej dumy, uderzył mnie w twarz na weselu mojego brata. Samolubna dziewucha. Syknął, jego oddech gorący od burbona i wściekłości. Po wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy. Odwróciłam się, by na niego spojrzeć, czując, jak powoli puchnie mi warga. Moja matka, Maria, zbladła, jej ręce drżały, nie z troski o mnie, lecz o scenę, którą robiliśmy. Zerknęła na główny stół, gdzie fotografowie zamarli w miejscu. Nie zadałam sobie trudu, by odpowiedzieć. Spojrzałam ponad jego ramieniem na powód, dla którego tu byliśmy. Mój brat, Michał Kowalski, wciąż w skrojonym garniturze, siedział obok swojej nowej żony, Kasi. Nie wstał, nie drgnął, uśmiechał się. Oczywiście, że się uśmiechał. Kilka minut wcześniej dopadli mnie przy stole z deserami. Rodzice kazali mi oddać apartament na ostatnim piętrze. Jesteś sama, Ewo, powiedziała Maria, układając babeczki, jakby to był zwykły dzień. Michał i Kasia potrzebują miejsca, by budować swoje życie. Bądź rozsądna. Rozsądna. Tak zawsze nazywali to, gdy zabierali mi coś i dawali jemu. Odpowiedziałam spokojnie, bezpośrednio. Nie. Kupiłam to miejsce za własne pieniądze. Mieszkam tam. Michał i Kasia mogą znaleźć coś sami. I teraz to. Jego odcisk dłoni rozkwitający na mojej twarzy, a matka wciąż bardziej przejęta tym, co powiedzą sąsiedzi. Zamrugałam raz, potem uśmiechnęłam się. Nie z łaski ani buntu, lecz z jasności. Pożałujecie tego, powiedziałam dość głośno, by usłyszał główny stół. Wszyscy pożałujecie. Potem odwróciłam się i wyszłam z sali balowej. Moje obcasy odbijały się jak młotek na kafelkach i nikt za mną nie poszedł. Chłód uderzył mnie, gdy wyszłam na zewnątrz, ale nie zadrżałam. Szłam dalej, mijając parkingowego, mijając kwiatowy łuk, nad którym moja matka obsesyjnie pracowała tygodniami, mijając gości udających, że nie patrzą. Moje ręce były spokojne, ale coś we mnie się zmieniło. Nie pękło, tylko osiadło. Gdy miałam dwadzieścia cztery lata, zaczęłam oszczędzać na ten apartament. Sześćdziesięciogodzinne tygodnie pracy, bez wakacji, nocne zmiany, weekendy. Pisałam kod backendowy dla banków, potem dorabiałam jako freelancerka, tworząc systemy rozliczeniowe, których nikt nie chciał się uczyć, ale każdy chciał mieć. Pracowałam w małej kawiarni na Starówce zwanej Jaśmin i Czerń. Długie drewniane stoły, widok na Wisłę i barista o imieniu Marek, który nigdy nie zadawał pytań.
Ta kawiarnia stała się moim schronieniem, moją kotwicą. Wpłaciłam zaliczkę trzy lata później, bez pomocy kogokolwiek. Nie od ojca, który mówił, że powinnam inwestować w przyszłość z mężczyzną, nie od matki, która nazywała to miejsce zbyt zimnym, zbyt nowoczesnym, zbyt dalekim od rodziny. Wprowadziłam się sama, urządziłam każdy kąt z rozmysłem. Ten apartament był pierwszą przestrzenią, która naprawdę była moja, a Michał, mój brat, do tego czasu zdążył spróbować pięciu pomysłów na biznes. Ostatni dotyczył dronów i dostawy kawy, poprzedni N F T dla psów, chyba. Rodzice za każdym razem go ratowali, cicho, nieustępliwie. Mieszkał bez czynszu w mieszkaniu, które posiadali, nazywał siebie pomiędzy przedsięwzięciami, ale to ja byłam tą samolubną. Nigdy nie zauważyli, kiedy przestałam pojawiać się na świętach, kiedy moje wiadomości stały się jednowyrazowe, kiedy grzecznie odmawiałam każdej niedzielnej kolacji, każdego telefonu, który zaczynał się od myśleliśmy i kończył na Michał mógłby użyć twojej pomocy. Myśleli, że jestem cicha, bo nie mam nic do powiedzenia. Prawda jest taka, że milczałam, bo wiedziałam, że pewnego dnia będę potrzebowała, by zapomnieli, jak wiele nauczyłam się, gdy nie patrzyli. Nie pojechałam do domu. Apartament wydawał się zbyt głośny od wspomnień, zbyt odsłonięty. Nie mogłam zmierzyć się z ciszą, którą by mi tej nocy oferował. Zamiast tego skręciłam w lewo przy nabrzeżu i zaparkowałam na żwirowym placu za jaśminem i czernią. Kawiarnia była cicha o tej porze, niemal zamykana. Pojedyncza żarówka nad ladą rzucała złoty blask na polerowane drewno, a tam był Marek, wycierający szklanki z tym samym cichym rytmem co zawsze. W średnim wieku, o cierpliwych oczach, taki człowiek, który bardziej słucha niż mówi. Podniósł wzrok, gdy weszłam, i przez sekundę jego twarz się zmieniła. Nie zaskoczenie, troska. Wszystko w porządku? Zapytał, już sięgając po kubek, który zawsze dla mnie używał. Mój ojciec mnie uderzył, powiedziałam powoli, idąc do mojego zwykłego stolika przy oknie. Na weselu mojego brata, bo nie chciałam oddać im mojego apartamentu. Marek nie powiedział nic na początku, tylko postawił kubek, czarna kawa, dwie łyżeczki cukru i dołożył mafinkę czekoladową. Na koszt firmy, Pazi, powiedział. Wyglądasz, jakbyś tego potrzebowała. Siedziałam tam długo, patrząc na wodę. Odbicie świateł Wisły migotało, jakby ktoś potrząsał powierzchnią i po raz pierwszy od sali balowej moja pierś pękła, ale nie płakałam z bólu. Płakałam, bo byłam wściekła.
Przez lata robiłam wszystko dobrze, zapracowałam na swoje miejsce, o nic nie prosiłam, a to, to była moja nagroda. Publiczny policzek, bo odmówiłam oddania tego, co zbudowałam. Nie chcieli córki, chcieli aktywu. Gdzieś między stygnącą kawą a nietkniętą muffinką zrodziła się nowa jasność. Skoro tak łatwo mogli mi coś zabrać, co spróbują następnym razem. Otworzyłam laptop, moje ręce nie drżały i w cichym szumie kawiarni zaczęłam planować. Następnego ranka portier zadzwonił, zanim skończyłam kawę. Pani Kowalska, pańscy rodzice są tutaj. Niezapowiedziani oczywiście. Ubrałam się starannie. Spodnie, ciemna bluzka, włosy spięte, czyste linie, cicha siła. Gdy otworzyłam drzwi, by spotkać ich na korytarzu, ojciec już chodził tam i z powrotem, szczęka zaciśnięta. Ryszard Kowalski, były sierżant, wciąż zachowywał się, jakby świat był mu winien posłuszeństwo. Gdzie idziesz? Zapytała matka, głos ostry spod jej pereł. Musimy porozmawiać o wczoraj. Do pracy, odpowiedziałam, zamykając drzwi na klucz. Niektórzy z nas mają pracę. Ojciec zbliżył się, chwytając mnie za ramię. Nie waż się używać tego tonu po twoim wczorajszym zachowaniu. Wyrwałam się, spokojna jak szkło. Dotknij mnie jeszcze raz, a wezwę ochronę. Zawahał się. Ja nie. Wiesz, że w klubie są kamery, wysoka rozdzielczość, wiele kątów. To go zatrzymało. Maria, zwykle tak opanowana, zbladła widocznie. Nie zrobiłabyś tego. Spróbuj mnie. Odwróciłam się do windy. A, i zmieńcie zamki, jeśli chcecie. To nie ma znaczenia. Wszystko wartościowe jest już w bezpiecznym magazynie. Gdy drzwi windy zamykały się między nami, patrzyłam, jak mrugają. Nie złością, lecz dezorientacją, jakby dopiero teraz zdawali sobie sprawę, że nie jestem tą samą dziewczyną, którą kiedyś zapędzali w kuchni w kąt i zmuszali do oddawania weekendów, pieniędzy, milczenia. Tym razem nie poszli za mną. To był ich pierwszy błąd. Nie odbierałam ich telefonów. Ani tego dnia, ani następnego. Na początku wiadomości były przewidywalne. Matka próbowała wzbudzić poczucie winy. Ewo, wróć do środka, zawstydzasz rodzinę. Potem odezwał się Michał, mój brat. Nie dramatyzuj, siostro. Możemy o tym porozmawiać jak dorośli. A potem Kasia. On zasługuje na ten apartament bardziej niż ty, zakłada rodzinę. Czytałam każdą wiadomość raz, potem wyciszyłam wątek i nigdy nie odpowiedziałam. Zamiast tego wróciłam do Jaśminu i Czerni, zamówiłam tę samą kawę, zajęłam moje zwykłe miejsce. Marek skinął cicho. Tym razem nie zadawał pytań, tylko przyniósł napój i zostawił mnie z ekranem. Tego popołudnia otworzyłam trzy zakładki. Jedną dla mojego prawnika, jedną dla doradcy finansowego, jedną dla oferty nieruchomości, którą zapisałam sześć miesięcy temu, ale nigdy nie ścigałam. Luksusowy kompleks apartamentów nad Wisłą zwany Rezydencje Nadbrzeżne.
To była ostatnia obsesja Michała i Kasi. Oglądali go w kwietniu, zachwycali się szklanymi balkonami i podgrzewanymi podłogami. Nie było ich na to stać, oczywiście, ale liczyli na wynajem narożnego mieszkania, mając nadzieję, że rodzice podpiszą się jako poręczyciele. Teraz składałam ofertę na cały budynek. Do zachodu słońca złożyłam formalną ofertę, popartą latami oszczędności i dwoma portfelami inwestycyjnymi, o których nawet nie wiedzieli. Tej nocy przesłałam dużą aktualizację kodu do prywatnego repozytorium na GitHubie, platformę zarządzania nieruchomościami, którą cicho budowałam w wolnym czasie, ten sam pomysł, który Michał kiedyś próbował ode mnie pożyczyć dla swojego nieudanego startupu. Gdy zamykałam laptop, faza pierwsza była zakończona. Myśleli, że się załamuję, że wrócę błagając, ale ja nie rozpadałam się, budowałam. Nie zemstę, nie chaos, granice z cegły, kabla światłowodowego i prawnie wiążących kontraktów. Chcieli mojego domu, a ja zamierzałam pokazać, co naprawdę posiadam. Minęło dziesięć dni w ciszy, nieprawdziwej ciszy. Wciąż były wiadomości, telefony z zablokowanych numerów, nerwowe głosy wspólnych znajomych. Michał wysłał kuzyna, by sprawdził, co u mnie. Kasia wrzucała na media społecznościowe niejasne uszczypliwości o ludziach, którzy nie wspierają rodziny. Ale nie odpowiadałam. Byłam zajęta. Do tego czasu oferta na rezydencję nadbrzeżne została przyjęta, dokumenty były w toku. Moja prawniczka, Roxana Mazur, skuteczna jak zawsze, sprawdziła każdy zapis. Kompleks miał być mój w ciągu miesiąca. Ale to nie była ta część, która nie dawała mi spać w nocy. Prawdziwa zgnilizna sięgała głębiej. Lata temu, gdy Michał uruchamiał swoją teraz nieistniejącą platformę kryptowalutową Ortex, przyszedł do mnie po techniczne porady. Powiedział, że potrzebuje kogoś, kto przejrzy jego architekturę. Zaoferowałam pomoc, przejrzałam jego dokumenty, podzieliłam się kilkoma własnymi makietami interfejsu, zakładając, że potrzebuje inspiracji. Wziął je, zmienił branding, zbudował frontowy system, który w osiemdziesięciu procentach składał się z mojego oryginalnego kodu, nieprzetestowanego, niezabezpieczonego i nieodpowiedzialnie zmodyfikowanego. Gdy Ortex spektakularnie upadł w zeszłym roku, obwiniał zmienność rynku. Ale teraz, gdy zdobyłam dostęp do kilku jego starych serwerów, nigdy nie zmienił haseł administracyjnych, bo oczywiście, że nie, znalazłam więcej niż zły kod. Znalazłam rekordy, firmy słupy, fałszywe faktury konsultingowe, duże przelewy na znajome nazwisko, Kowalski i wspólnicy z Pecio z O O, poboczny biznes mojego ojca. Nie tylko okradli mnie, ale prali pieniądze inwestorów przez nazwisko naszej rodziny. Zadzwoniłam do Roxany. Jeśli zgłoszę to do K N F, obaj pójdą na dno. Milczała chwilę. Chcesz tego?
Chcę, żeby przestali. Chcę, żeby zrozumieli, że się ich nie boję. Potem wysłałam jeszcze jeden e-mail do matki. Temat: powinniśmy porozmawiać. Pojawiła się następnego ranka. Maria Kowalska, perły ciasno na szyi, twarz jeszcze bardziej napięta. Zaczęła od łez, pozwoliłam jej, ale gdy odwróciłam laptop w jej stronę i pokazałam dokumenty finansowe, zamilkła w pół zdania. Ty nie rozumiesz. Nie, powiedziałam, głos spokojny. To ty nie rozumiesz. Oszustwo to nie pomyłka, a wychowanie syna, który myśli, że kradzież od rodziny to strategia, też nie. Jej ręce drżały na kolanach. Zamknęłam laptop. Dopiero zaczynamy. Maria siedziała nieruchomo długo, łzy ustały. Miękkość, z którą weszła, matczyny żal, zraniona godność, zniknęła. Pozostała kalkulacja. Nie przyszła, by się pogodzić, przyszła, by ograniczyć straty. Czego chcesz, Ewo? Zapytała w końcu, głos napięty, niezłamany, kontrolowany. Chcę spokoju, powiedziałam. Żadnych więcej telefonów, żadnych latających małp, żadnych aktualizacji w mediach społecznościowych od Kasi o tym, jak porzuciłam rodzinę. Zamrugała. Apartament jest mój, prawnie, moralnie, faktycznie. Jest nietykalny. Moje finanse, moja praca, moja przyszłość nietykalne. A jeśli się z tym nie zgadzamy? Spojrzałam na nią, naprawdę spojrzałam na kobietę, która zawsze wybierała milczenie nad prawdą, etykietę nad ochroną, która nauczyła mnie, że bycie córką oznacza ciche oddawanie tego, co kochasz, z uśmiechem. Nie dałam jej tego teraz. Mam dokumenty, które pokazują udział taty w oszustwach Michała. Mam logi serwerów, ścieżki płatności, nazwiska, zrzuty ekranu i mam nagranie, jak bije mnie w publicznym miejscu przy świadkach. Zniszczysz własną rodzinę, szepnęła. Nie, powiedziałam. To ty to zrobiłaś, gdy kazałaś mi oddać mój dom. Gdy tata podniósł rękę. Gdy Michał patrzył i się uśmiechał. Jej twarz lekko się załamała, jakby coś w niej drgnęło, ale nie dość, by dotarło do ust. Zamknęłam laptop delikatnie, dźwięk odbił się echem bardziej niż się spodziewałam. Nie proszę o nic nierozsądnego, powiedziałam wstając. Tylko dystans, tylko cisza. Nie odpowiedziała, wstała, zebrała torebkę i wyszła. Stałam przy oknie długo po tym, jak zniknęła w czarnym sedanie. Bez trzaskania drzwiami, bez wykrzyczanych imion, tylko cisza. I tym razem należała do mnie. Minął tydzień, potem dwa. Nie słyszałam od Marii, Ryszard nie dzwonił, Michał nie wrzucał postów. Ale cisza nie była spokojem, to było ciśnienie narastające za tamą. Pierwsza rysa przyszła w e-mailu od mojego agenta nieruchomości. Temat: wysłano zawiadomienie o eksmisji, jednostka czternaście C. Michał i Kasia przestali płacić czynsz. Dwa miesiące zaległości, ignorowali powiadomienia, obwiniali nieporozumienie z biurem wynajmu.
Nie wiedzieli. Nikt w tym budynku nie wiedział, że jestem nowym właścicielem. Nazwisko na ich ostatecznym powiadomieniu było moje. Nie triumfowałam, nie ingerowałam. Pozwoliłam, by proces toczył się, jak został zaprojektowany. Cicho, legalnie, trwale. Wyprowadzili się w ciszy, bez zdjęć na Instagramie, bez długich pożegnań. Tylko jeden S M S od Michała tej nocy, gdy odeszli. Mama mówiła, co robisz, nie możesz nic udowodnić. Patrzyłam na wiadomość przez chwilę, potem załączyłam zrzut ekranu, logi serwerów z jego pełnym imieniem, oznaczone czasowo dostępem do plików, identyfikatorami kont. Wysłałam bez słowa. Jego odpowiedź przyszła kilka minut później. Czego chcesz? Odpowiedziałam w trzech słowach. Dystansu, całkowitego dystansu. Bez dalszych żądań, bez wycieczek winy przebranych za rodzinne kolacje, bez udawania, że byliśmy czymś, czym nie byliśmy od lat. Spróbował raz jeszcze. Zmieniłaś się. Spojrzałam na wiadomość, potem napisałam: nie, po prostu przestałam udawać. Potem wyciszyłam wątek i zarchiwizowałam rozmowę. Tej nocy wyszłam na balkon apartamentu. Światła miasta były miękkie, niemal życzliwe. Pomyślałam o tym, ile lat spędziłam, próbując być dobrą, użyteczną, wystarczającą. Teraz nie musiałam być niczym innym jak wolną. Próbowali zabrać mój dom, a zamiast tego stracili swój. Był wtorkowy wieczór, gdy rozległo się pukanie. Nie natarczywe, nie zagniewane, tylko niepewne. Sprawdziłam kamerę bezpieczeństwa. Ryszard Kowalski, stojący sam na korytarzu, ramiona wyprostowane z nawyku, ale jego ręce, jego ręce wciąż poprawiały marynarkę, jakby nie wiedział, co z nimi zrobić. Mogłam to zignorować, ale wygrała ciekawość. Otworzyłam drzwi, ale nie odsunęłam się. Wyglądał starzej niż pamiętałam, jego szczęka nie była zaciśnięta jak zwykle, oczy nie skanowały pokoju, jakby był jego właścicielem. Pięć minut, powiedział. Tylko tyle proszę. Nie powiedziałam nic, ale też nie zamknęłam drzwi. Wracają do nas, powiedział w końcu. Michał i Kasia nie mogli utrzymać mieszkania. Wiem, odpowiedziałam, głos płaski. Jestem właścicielką budynku. Zamrugał, jakby zdanie nie miało sensu. Potem coś w jego oczach ustąpiło. Ty? Powiedział cicho. Ale jak? Bo jestem dobra w tym, co robię, tato. Zawsze byłam. Po prostu nigdy nie zauważyłeś. Spojrzał w dół. Cisza między nami się rozciągnęła. Nie wroga, nie niezręczna, po prostu prawdziwa. Twoja matka za tobą tęskni, wszyscy tęsknimy. Nie, powiedziałam.
Tęsknicie za kimś, kogo można popychać, kogo można poświęcić dla Michała. Ta osoba tu nie mieszka, skinął powoli. Myliłem się, powiedział. Co do wielu rzeczy, policzka, tego jak cię traktowaliśmy, krycia Michała. Straciłem wszystko przez to. To była prawda. Po tym, jak pokazałam Marii, co mam, Ryszard ustąpił z zarządu swojej firmy, szepty w jego kręgach się zaczęły. Jego czysty rekord już nie był czysty. Nie ujawniłam niczego, powiedziałam. Sama groźba wystarczyła. Podniósł wzrok, naprawdę spojrzał. Nie straciłeś wszystkiego, dodałam. Wciąż masz swojego złotego chłopca, czy to nie to, co się liczy? Westchnął drżąco. Popełniliśmy błędy. Nie, powiedziałam. Dokonywaliście wyborów. Sięgnął do marynarki i wyciągnął kopertę. Twoja matka chciała, żebyś to dostała. To zaproszenie na jej urodzinową kolację. Wzięłam ją, ale nie otworzyłam. Pomyślę o tym. I zamknęłam drzwi. Nie głośno, nie szybko, ale z ostatecznością. Trzymałam kopertę przez trzy dni, zanim ją otworzyłam. Bez notatki, tylko kremowy karton z odręcznym pismem mojej matki, delikatnym kursywą, która zawsze wyglądała bardziej jak występ niż podpis. Dołącz do nas na sześćdziesiątej trzeciej urodzinowej kolacji Marii Kowalskiej, tylko rodzina. Prawie się zaśmiałam, ale nie wyrzuciłam jej. W wieczór kolacji przyjechałam późno, piętnaście minut po tym, jak wszyscy już siedzieli. Miałam na sobie czerń, nie dramatyczną, nie żałobną, tylko neutralną, obecną, ale nietykalną. Michał i Kasia siedzieli w dalnim rogu, ich ubrania, kiedyś markowe, teraz proste, z domu towarowego. Ona nie spojrzała mi w oczy, on ledwo podniósł wzrok. Mój ojciec, Ryszard, pozostał trzeźwy, skinął, gdy weszłam, nic więcej. Matka uśmiechnęła się zbyt szeroko, zbyt szybko, jakby sala mogła się rozpaść, jeśli nie będę grała razem z nimi. Ale ja nie występowałam, obserwowałam. Nikt nie zadał mi pytań, nikt nie wydawał poleceń, a gdy wyszłam wcześniej, cicho, bez fanfar, nikt za mną nie poszedł. Kilka miesięcy później zorganizowałam własną kolację. Nie w ich domu, nie tylko dla rodziny. Była na moim balkonie, w moim apartamencie. Było wino, śmiech, ostry zapach pieczonego czosnku i cichy jazz grający w tle. Marek przyszedł oczywiście, podobnie jak Roxana, moja prawniczka, i Jola, agentka nieruchomości, która pomogła mi zabezpieczyć budynek. Ludzie, którzy nigdy nie oczekiwali, że oddam części siebie, by zasłużyć na miejsce przy ich stole. Wznieśliśmy toast, gdy miasto rozświetliło się pod nami. Za Ewę, powiedział Marek, podnosząc kieliszek, która zamieniła policzek w imperium. Uśmiechnęłam się, nie z triumfu, lecz ze spokoju. Nie cisza, nie poddanie, wybór. Próbowali zabrać mój dom, ale zamiast tego dali mi wolność.